VBBR Food and I know that you'll do this video will be in Polish. Dziś mam pierogi ruskie na nowy rok. Życzę wam, żeby był super rok 2023. Cieszę się. Pierogi ruskie zawsze dobre są. I co jest ważne u pierogach, nie tylko smak, tylko że są bardzo, bardzo gorące i takie, nie wiem, robią tak ciepło w ciele. Pierogi są niesamowite. Nie mówię to, bo jestem Polak urodzony, ale są niesamowite. Można też zrobić z boczkiem. Ekstra. I jedno mnie interesuje, jest dużo Polaków w Niemczech. Chyba Turców jest najwięcej, potem Polaków. Dlaczego nie ma polskich restauracji w Niemczech? Jedzonko jest super. Dlaczego nie w Monachium otwarzają? Niektóre rzeczy zamykają znowu. Nie rozumiem.
Jest jedna restauracja, piekarnia raczej, Joanna Szmaka, która egzystuje już wielu lat, ale inne restauracje, które otworzyły i znowu zamykały. Nie rozumiem tego. Żebyście mieli najlepszy rok w ogóle. 10, nawet takie z Lukulusa są super, super, super świeże, nawet lepsze oczywiście, ale mimo wszystko 10 dla mnie, takie fajne jedzonko. Och, uwielbiam. To wszystko na dzisiaj. Outro, comment, like, dislike, subscribe, of course, my channel, bring the best.